Uwielbiam te poranki, kiedy trzeba wstać rano o siódmej. Kurde, zauważyłem, że mi się sprzęgło w samochodzie kończy, bo przy każdym takim ruszaniu samochodem mi trzęsie. No i tak już zacząłem kombinować, czy kupować zamiennik, czy szukać waso. Ale znowuż waso do osiemnastoletniego samochodu, no sam nie wiem. dwadzieścia minut rozkminiania, patrzę, a ja cały czas na dwójce jadę. I się potem dziwię, że mi samochodem szarpie, jak ja od dwudziestu minut sprzęgło delikatnie palę. Ach, jest wiele niebezpiecznych zachowań za kierownicą, ale naprawdę bycie niewyspanym to jest... Jest sobota, ósma pięćdziesiąt. Jadę do skateparku, jakoś nie mogłem spać dzisiaj.
Now I was wholesome at one time, but then these voices started talking in my mind. I heard the one.
Przyjechałem tutaj tak rano w sobotę, bo teraz w ogóle was nie kituję, bo mi się śniło, że źle robię kickflipa. I wstałem sobie z samego rana i sprawdziłem i po prostu <laughs> robię go w żenujący sposób. Powiem wam, o co chodzi. Na czym polega zła technika? Zła technika polega na tym, że w momencie, kiedy wyskakujesz, odbijasz się, to przednią nogą obracasz deskę o tak, wykopując nogę w bok i deska się obraca. Tak wygląda mój kickflip, ten niepoprawny. Jeszcze raz w zwolnionym tempie. Nie idzie mi z rana zrobienie czystego, ale wiecie, o co chodzi. I kopanie tutaj, no nie. A nie tak się robi kickflipa. Totalnie nie tak. Sytuacja z klimą jest następująca. W momencie, kiedy działa tylko wiatraczek, to słychać taki delikatny szum. Natomiast kiedy włączę klimę, gdzieś tutaj ze środka dochodzi straszny bulgot, a potem przez cały czas jest takie popiskiwanie. Gdzieś tutaj za tymi krzakami jest polecany serwis zajmujący się klimą. Wyłączę może, bo O, i ucichło. Zadzwoniłem do nich i mówię, chciałem się umówić na serwis klimatyzacji. A co się stało? No mówię, że od jakichś dwóch czy trzech tygodni e, klima głośniej pracuje, słychać takie popiskiwanie i zdecydowanie słabiej chłodzi. No okej, okej, kiedy pan ostatnio zajmował się klimatyzacją, coś z nią robił, serwisował? Cztery i pół roku temu. On, oj, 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 oj. Kickflipa robi się tak. Nie przednią nogą tutaj.
Pomógłby pan trochę samochodem mi?
Co zrobić?
Wziąć samochód.
No spoko. Trzeba popchnąć samochód. Samemu dam radę, to z górki jest.
Będę akumulator kupić właśnie. Cholera.
Karma. Mam nadzieję, że kiedyś do mnie wróci. Jak mój nie odpali, to po prostu nagle się pojawi trzech facetów i... Ale wracając do tematu. Kickflipa robi się wyciągając przednią nogę tędy. I tu następuje kopnięcie w tą krawędź nosa. I deska wtedy nie dość, że się zaczyna obracać, to jeszcze się stabilizuje, bo przy wybiciu masz ją w ten sposób, taką rakietę. Jeśli kopiesz tutaj, to jest mała szansa. Ona na ogół się wtedy obraca rakietowo, ty ją dusisz. Hałowy kickflip. Trzeba wybić się i przeciągnąć tutaj. Deska się zaczyna obracać, stabilizować, łapać tylną nogą. Tego się kurde muszę dzisiaj nauczyć. Ja pierdzie. Ty, ale, ale ty umiesz jeździć, nie? I widziałeś, jak ja to robię, nie mogłeś powiedzieć? Kuźwa, no. To jego jojczenie dało mi do myślenia i zacząłem sobie czytać. I już nawet nie chodzi o to, że przegląd klimy trzeba robić raz na rok, bo to jest, to jest gówno prawda, ja w takie rzeczy nie wierzę. W normalnych, nowych samochodach klimatyzacja bez żadnej ingerencji potrafi działać dziesięć dwanaście lat i w ogóle nic tam nie trzeba robić, nic uzupełniać, wszystko jest ok. A te coroczne wizyty może by ten okres dwunastoletni wydłużyły o jeden rok, to naprawdę się nie kalkuluje finansowo ani na chłopski rozum. Natomiast zacząłem sobie szukać, skąd jest to popiskiwanie, no nie, i to całe bulgotanie. Moim zdaniem sprężarka klimatyzacji jest na wyczerpaniu, że nie wystarczy tylko pojechać, wyciągnąć czynnik z układu, na nowo go tam wpuścić razem z olejem i wszystko będzie dobrze. Coś mi mówi, że mam już zrypaną sprężarkę od klimy. W sumie to nie ma we mnie złości, nie ma we mnie złości, no nie ma we mnie złości. Po osiemnastu latach mogła się zrypać, no nie?
Muszę zobaczyć w zwolnionym tempie, czy faktycznie noga mi wyszła tędy, czy jednak znowu tędy.
I was wholesome,
Niestety, kurde. Jeszcze raz. Do upadłego.
and these voices started talking.
Typer, akord, kurde.
Dla kinematografii ta informacja w tym momencie jest w ogóle nieistotna. Tu jest teraz informacja w miarę istotna, bo pokazuje, ile czynnika odciągnął. sto trzydzieści gramów, a być powinno siedemset czterdzieści.
sto trzydzieści gramów. I mimo wszystko działało?
A to dziwne, że, dziwne, że w ogóle jakiś efekt chłodzenia był, bo właściwie chłodzenia efektu być nie powinno.
Mega, mega słaby i w ogóle nie, ja mam cztery nawiewy w samochodzie i tylko z dwóch chłodziło.
Tak, bo to bywa tak, że y, sam parownik y, ma jakąś tam swoją wielkość i jak ten gaz y, się rozpręża i trafia na ten parownik, no to tylko właściwie część parownika zdąży się ochłodzić.
No. No.
I akurat z tej strony, z której ma najbliżej do nawiewu, to ten nawiew ma najchłodniej.
I te, te nawiewy. A, a to ciekawe.
Bywa tak, że na przykład od kierowcy chłodzi dobrze, a od pasażera słabo.
Ja tak miałem, ja mam jednostrefową i dwa, dwa moje nawiewy działały w miarę dobrze, więc ja nie robiłem z tego afery, a żona mówi, kurde, coś jest nie tak.
Tak.
Mówię, jakie nie tak?
To ja się, ja się śmieję, że producenci samochód tak, samochodów tak to zaprojektowali, żeby powodować jakieś kłótnie rodzinne.
Że... A, no właśnie.
Everywhere I go, I stroll around and to the side. Ever so often I might fall over to the left and to the right. I never could hold on.
Znaczy nie może być temperatura niższa teoretycznie niż około cztery stopnie, yy, dlatego, bo na parowniku jest czujnik temperatury, który zabezpiecza przed oszronieniem układu.
A.
Czyli temperatura, jeżeli by się okazało, że na przykład temperatura jest bliska tam zera bądź poniżej zera, to znaczy, że coś jest nie tak z tym czujnikiem temperatury, który jest na parowniku.
Now my voice is screaming blissfully. I got my armor back on, my dignity. Well, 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 listen, all these voices have me second guessing. Hallelujah, hallelujah. Well, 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 listen, all these voices have me second guessing. Hallelujah, hallelujah.
Wiem, w czym jest problem. Po prostu ja się nie przykładam, bo robię to na płaskim. Tutaj nie ma stresu. Zrobimy na tym. Strasznie nie lubię akcji związanych z naprawianiem klimy, bo kiedyś z Almerą pojechałem, przestała mi klima działać do jakiegoś warsztatu. Było to na totalnym zadupiu, a pojechałem tam dlatego, że do nich zadzwoniłem. On powiedział, panie tam, za stówę to zrobimy. To był jeszcze ten okres, kiedy miałem o wiele mniej pieniędzy i chciałem zawsze wszystko robić jak najtaniej, więc on zaczął mi odciągać i tą próżnię wywoływać w układzie, bo okazało się, że maszyna nie może tej próżni zrobić, bo jest jakaś nieszczelność i tam się cały czas powietrze dostaje, więc powiedział, dobra, to my tutaj nabijemy to kontrastem. Ten kontrast skądś wylazł, on znalazł to jedno miejsce wycieku, to był kawałek rurki. No ale panie, teraz nie ma tutaj mojego pomagiera, który umie spawać, będzie dopiero wieczorem, no nie, niech pan zostawi samochód, przyjedzie jutro. Kurna, byłem na mega zadupiu, więc zamiast wziąć jakąś taksówkę i dojechać do centrum, ja tam szukałem jakichś autobusów, przesiadek, wracałem stamtąd, kurde, chyba ze trzy godziny. Następnego dnia, no ja jak debil, młody byłem, nie zadzwoniłem. Okazało się, że no oni to zespawali i nabili układ, ale gdzieś tam jeszcze na dole jest kolejny wyciek, więc wszystko co nabili, no nie, bo już nabijali właściwym czynnikiem, a nie tańszym kontrastem, wyleciało. Znowu kolejny dzień, znowu wróciłem do domu, już gulat, kurwa taka, jakbym miał drugą głowę. W końcu jak mi to zespawali, ja w końcu przyjechałem, to było tak. Zapłaciłem pięć dych za pierwszy kontrast, pięć dych za kolejny kontrast, stówę za czynnik, który uleciał w atmosferę, drugą stówę za ten drugi czynnik. To już w sumie mamy trzy stówy plus jeszcze za spawanie. On chyba wziął stówę, bo tam miał trudne podejście, musiał jakieś chłodnice wyjmować, żeby się do tych rurek dostać. Na czterech stówach się skończyło. Dzisiaj to brzmi śmiesznie, no nie, no bo co to są cztery stówy, żeby raz a dobrze naprawić klimę i mieć z nią spokój na kolejne lata. Natomiast wtedy to były dla mnie, kurde, naprawdę. Nie to, że wielkie pieniądze, ale po prostu akurat ich nie miałem. I to było takie mega słabe doświadczenie. Ja tam próbowałem zgrywać jakiegoś gościa na zasadzie, kurde, a co pan po cholerę, pan to nabijał, tu mnie pan naciągnął na kolejną stówę. Się zrobiła taka zdupa atmosfera, mega niemiło to wspominam. I tak mi to mega niemiłe wspomnienie, tak mi się przełożyło na <laughs> całe myślenie o klimie. No nie, że Boże, dobrze, że działa, ale generalnie to jest układ pod tytułem porażka. Jak działa, to jest super, ale jak się zepsuje, to o Jezu.
Now I was wholesome at one time, but then these voices started talking in my mind. They hurt the ones you love the most. The curse and spit on your mother's
To nie było do końca to, natomiast nie mam już dzisiaj siły na więcej. Ja się zwijam, a wy obejrzycie timelapse.
Ba-ba-dum-ba-dum-dum, ba-ba-dum-dum-dum, ba-ba-dum-ba-dum-dum, ba-ba-dum-dum-dum, ba-ba-dum-ba-dum-dum, ba-ba-dum-dum-dum.
No, także zapłaciłem sto dwadzieścia złotych za nabicie klimy, olej i te sprawy. Tutaj mam specjalną karteczkę. Na maksa polecam, na maksa. To jest po prostu strasznie fajne doświadczenie, jak mechanik jest fajny. Ej! Won stąd, na kolejny timelapse.
Everywhere I go, I stroll around and to the side.
Banda podglądaczy. Jeszcze. Kurna, jeszcze coś pokażę. Mm. Kurde, co ja właśnie widziałem? Kurde, co ja właśnie widziałem?